Cześć, mam na imię Tomasz i w tym filmie porozmawiamy, jak mieć bardzo tanio legalnego Windowsa. Nieważne jakiego Windowsa, jakiego tylko chcecie, możecie mieć go mega ultra tanio, czyli po prostu legalny Windows za parę złotych, nie parę stów, tylko dosłownie za parę złociszy będziecie mieli pełnego legala, czyli legalną, prawdziwą licencję z wszystkimi możliwościami systemu. I to żaden system jakiś tam też nie będzie szkolny, tylko Windows Professional czy tam Home, jakikolwiek byście chcieli, dosłownie za parę złotych będziecie mogli go mieć. Dlaczego tak się dzieje? Dowiecie się w tym filmie. No dobra, jak chcecie mieć tanio Windowsa i w pełni legalnego, powiem Wam, jak to się dzieje, że możecie go kupić dosłownie za parę złotych. Sprawa jest bardzo prosta. Pamiętajcie, że kupuje się wiele laptopów różnych w internecie czy w ogóle w sklepach, które mają zainstalowany na sobie system operacyjny, bo możecie kupić w sklepie laptopa bez systemu operacyjnego, czyli czystego, lub z jakimś zainstalowanym systemem operacyjnym. Ale jak sami wiecie, laptopy nie są wieczne, więc dany laptop z czasem po prostu się rozpada, psuje i już jest on praktycznie do wyrzucenia. Co się wtedy dzieje z jego oprogramowaniem, które jest legalne? Ano się dzieje to, że Wy możecie je wtedy kupić za parę złociszy. Legalne Windowsy dziesiątki, jedenastki są sprzedawane za dosłownie 20-30 zł i stąd one właśnie pochodzą. Jak ktoś z Was się zastanawia, czy one są legalne, czy są nielegalne, czy może jakieś aktywatory tam trzeba robić i tak dalej. Nie, one są w pełni legalne, tylko właśnie pochodzą z takich źródeł, że dany laptop miał na sobie preinstalowany system i ten laptop się już zwalił lub został skasowany, ale system z niego, czyli klucze systemowe instalacyjne zostały wyciągnięte. I wtedy te klucze, czyli ten cały system sobie instalujecie na swoim własnym urządzeniu. Czy to jest nielegalne? Nie, bo dalej macie legalną wersję Windowsa z prawdziwymi kluczami, z całym po prostu wszystkim, tak jakbyście w całym opakowaniu kupili sobie Windowsa. Wam wszystko w tym działa i nie macie z tym żadnych problemów. Dlatego jeżeli się zastanawiacie, czy kupić nowe oprogramowanie, czy może kupić laptopa z Windowsem, czy za parę złotych zaryzykować, to od razu Wam mówię, niczego nie ryzykujecie, dlatego że to są wyciągane, legalne systemy z prawdziwych komputerów, które po prostu uległy kasacji i ten system jest przenoszony wtedy na Wasz komputer, jak Wy kupicie sobie taki klucz właśnie do oprogramowania. No bo pamiętajcie, że oni sprzedają z reguły klucze, czyli Wy pobieracie sobie Windowsa, instalujecie z legalnej strony, samej strony Microsoftu, instalujecie go, wpisujecie klucz produktu, ten, który został wyciągnięty z innego urządzenia i jest wieczna, dożywotnia jego prawdziwa licencja i wszystko w nim działa tak jak w normalnym systemie i na tym to właśnie polega. Więc jeżeli się zastanawiasz, czy wydać parę stów na Windowsa, czy do domu, czy dla firmy, to od razu Wam mówię, zajrzyj sobie na aukcje internetowe, czy do sklepów internetowych i oni właśnie sprzedają legalne klucze wyciągane z urządzeń, które były skasowane Tak jak na przykład w firmach często jest tak, że dużo laptopów, 100 naraz w jakimś czasie jest wymienianych z tego powodu, że ulegają kasacji, wymienie na nowsze i wtedy pobierane są klucze i sprzedawane nowym użytkownikom. Nie musicie się też tego obawiać, że ktoś ma taki sam klucz produktu, bo tak nie jest. Zawsze jest jeden klucz produktu do jednej instalacji, więc jak kupujecie sobie takiego Windowsa za parę złociszy, to tak naprawdę kupujecie legalnego Windowsa z tym właśnie indywidualnym, waszym personalnym kluczem tego produktu.
No i zobaczcie, po wpisaniu w wyszukiwarce internetowej tanie licencje Windows czy tani Windows, pierwsza lepsza strona, jaką otworzyłem, w tym przypadku Windows 10 Professional można kupić za 21,99, czyli za 22 zł możecie kupić sobie legalny system Windows 10 Professional. I czy warto kupić więc w sklepie nowy Windows za kilkaset złotych lub kupić laptopa nowego z zainstalowanym systemem Windows 10 i wtedy on będzie droższy o kilka stów, czy lepiej kupić sobie, jak kupujecie laptopa czy tam komputer bez systemu, czyli czysty, lub po prostu system za kilka złociszy? No odpowiedź jest bardzo prosta, lepiej kupić za kilka złociszy i mieć w pełni legalny system. Naprawdę to kosztuje tyle i naprawdę to jest legalny system. Aby na pewno to jest legalne, to odpowiedź macie tutaj. Czy używane licencje Windows są legalne? Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej sam orzekł dokładnie, że tak, odsprzedaż legalnie nabytego oprogramowania, czyli wy się jej pozbywacie, legalnie ją kupiliście i się jej pozbywacie, jest legalna, czyli możecie sprzedawać swoje licencje Windows, których już sami nie używacie, dalej. Tak samo jak każdy produkt, czyli jak kupujecie przykładowo laptopa sobie i za jakiś czas chcecie innego kupić laptopa, no to wiadomo, że swój obecny laptop, jeżeli jest sprawny, czy dowolna inna rzecz, krzesło, czy cokolwiek byście chcieli, to możecie sprzedać je dalej jako używane. Tak samo działa to do licencji Windows, czyli dlatego możecie kupić legalnego Windowsa pełnosprawnego, któremu nic nie brakuje, dosłownie niczego, za 22 zł. Nie musicie za niego dawać kilkaset złotych, dlatego że on jest używany, ale to jest system, nie? To nie jest jak krzesło czy laptop, że tam się coś psuje z czasem, że on czasem coś w nim działa gorzej. Tak jak tutaj widzicie te wersje OEM, czyli używane licencje Windowsa, jeżeli sobie kupicie, to dosłownie one są pełnowartościowe zawsze i wieczystą macie własny klucz produktu i legalnego, dowolnego Windowsa, jakiego byście sobie nie chcieli kupić. I z mojej strony to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu i mam nadzieję, że uratowałem Wam kilkaset stów, że zostaną Wam w portfelu. Naprawdę nie warto kupywać za kilkaset stów nowego oprogramowania, jeżeli możecie kupić je za kilkanaście złotych, tak samo legalne i tak samo dla Was nowe oprogramowanie. A dlaczego tak się dzieje i skąd te windowsowskie licencje są tańsze, już mówiłem Wam wcześniej w tym filmie. Dzięki za jego obejrzenie, mam nadzieję, że zasubskrybujecie kanał, polubicie mój kanał i dacie jakiś komentarz. Komentarze są zawsze mile przeze mnie widziane i czytane. Do zobaczenia w następnych filmach, trzymajcie się i dobrego dnia. Cześć!